Ów dzień Bożego Ciała przeszedł był, jak i poprzednie, wielce pogodny, jeno dziwnie duszący i cichy. Najmniejszy powiew nie przewiewał nad ziemią. Słońce żarno od wschodu jęło prażyć niemiłosiernie, że z rozpalonym i suchem powietrzu liście mdlały powiędłe.
Arek będzie płakał.
Nie może płakać.
Jako reprezentant ósmego wydziału.
No jasne.
Polewam.
Musisz zobaczyć, wiesz, jak ta pomadka wygląda bokiem.
Dobra.
Twoje zdrowie i małżonka. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
I zboża się kłoniły bezładnie, piasek parzył w nogi kiej zarzewie, zaś ze ścian ściekały żywice żarem wytopione. Folgował se Pan Jezus i prażył coraz mocniej, ale naród jakby na to nie baczył, gdyż już od samego świtania rejwach się czynił na wsi i sroga krętanina. Szykowali się do kościoła.
To są podwójne?
Tak, moment.
Dobra.
Uwaga, 3, 4. Brawo!
Ty, Arkadiuszu, musisz pamiętać, że jako mąż twoja żona, Żaneta, Jako kobieta odbiera świat w kategoriach estetycznych i ona potrzebuje usłyszeć od ciebie, że jest piękna, potrzebuje czułych słów, delikatności, ciepła. Ona musi czuć, że jest kochana, a wyrazem tej miłości może być od czasu do czasu jakiś drobny prezent lub kwiatek.
Ja, Arkadiusz,
Biorę ciebie, Żaneto, za żonę
biorę ciebie, Żaneto, za żonę
i ślubuję ci
i ślubuję ci miłość, wierność
miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Żaneta,
Biorę ciebie, Arkadiuszu, za męża
biorę Ciebie, Arkadiuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Dobrze było?
Tak.
To teraz pocałunek. A oklaski to kto?